Partnerzy odcinka: Greenway, evston, Lider i Shirt Vogo. Linki w opisie. Ponownie pod Janem w Skawinie ruszamy dzisiaj na wycieczkę. Wycieczkę po Hyundai Ioniqa 6. Jedziemy naszą Niro do Warszawy. Wieczorem odbieramy Ioniqa 6, a nocowaliśmy w hotelu z takim widoczkiem. I dzień pierwszy z Ioniqiem 6. Co dzisiaj zdziałaliśmy? Dzisiaj zdziałaliśmy tyle, że pozałatwialiśmy kilka spraw po Warszawie i pokażę Wam statystykę. Od 100% po naładowaniu przejechaliśmy 72 km w prawie 2 godziny 40 minut, 14,6 zużycie na ten moment. A my dzisiaj właśnie wyjeżdżamy z Warszawy i wybieramy się do Torunia. I co najlepsze, to jeszcze 54% w akumulatorze po 190 km. Jesteśmy w Toruniu. No i dzisiejsza statystyka. Prawie 300 km, 4,40, 19,2 zużycie, jeszcze 26% w akumulatorze. A my szukamy apartamentu i idziemy spać. Dzień z drugi z Ioniqiem 6. Nie ładowałem się, nie mam się zamiaru ładować. Auto się tak szybko ładuje, że do Malankowa dojedziemy, a tam mamy 200 kW, więc zajmujemy się zwiedzaniem ładowarek. Co niemiara w okolicy można się było przez noc naładować, ale przy takim aucie to mi się nawet nie chce tym zajmować. Dzisiaj mamy zamiar zanocować nad Jeziorem Żarnowieckim. Statystyka. Na 89% udało się przejechać 344,6 km w 6 godzin 5 minut ze zużyciem 19,7. No i zobaczymy, jaka wyjdzie z tego pojemność akumulatora. Spotkałem i patrzcie, czym przyjechał. NIO ET7, dobrze pamiętam?
Tak, ET7, tak jest.
A tu jest Ioniq z parku prasowego. Ten ma teraz 80 kW, ten ma teraz 160 mocy ładowania.
Fajny hubik Greenwaya, oby więcej takich na trasie.
O, czekaj, bo następny przyjechał się ładować. Zdążyłem jedynie zamienić dosłownie dwa słowa z Łukaszem <laughs> i już mamy 48% w akumulatorze. Po 8-9 minutach, aby sobie auto połączyć z aplikacją, musiałem zrobić restart tutaj systemu, bo ktoś był połączony inny. Po restarcie się udało, ale mamy standardowe ustawienia. Ja wolę czarne, więc przestawiam sobie na czarne. I co my tu mamy? Czas ładowania 19 minut i po 19 minutach 270 km zasięgu. Kurczę. I to jest jak najbardziej realny zasięg autostradowy. Petarda. No i właśnie rozkminiamy, jak tu jechać, bo pokazuje nam Google plus godzinę 22. To na pewno nie chcemy w ten korek się wtrąbić na autostradzie. Wjeżdżamy korki. Patrzcie, co tu zrobili za szykanę na tej drodze. Kurczę, jak na rajdzie krakowskim dzieciństwa. Osobno radio, a osobno głośność. To, co mi się bardzo nie podobało w EV6 i w Ioniqu 5, zostało poprawione. Duży plus dla Hyundai'a. No i oczywiście w korkach podążamy na aktywnym tempomacie i utrzymaniu pasa ruchu, natomiast niestety trzeba raz na czas tutaj kliknąć, bo auto samo nie ruszy, jak dłużej stoi. Natomiast jak już auta przed nami ruszą, to pipnie.
To akurat fajne, żeby się ogarnąć. Po lewej mamy tutaj pamięć foteli, także może być dwóch kierowców. I dzień trzeci z Hyundaiem Ioniqiem 6. Zostawiliśmy na 40%, mamy dalej 40%. Jedziemy teraz z nad jeziora Żarnowieckiego, gdzie dzisiaj spaliśmy. Bardzo dobrze się tu na Kaszubskiej wyspaliśmy. Jedziemy do Białogóry. No i udało się zaparkować w Białogórze na parkingu. Tutaj mamy taką miłą panią i jak się pani podoba?
No, jestem pod wrażeniem, słuchajcie, naprawdę bardzo fajne auto. Właśnie przykuło moją uwagę, bo ja w ogóle rzadko zwracam uwagę na samochody, a to jednak piękną sylwetkę ma.
No zdecydowanie nietuzinkowe.
Wpływowe. To prawda, to prawda.
Dobra, to miłego plażowania.
Wzajemnie, dzięki bardzo.
Jak ja tutaj lubię. Jedyne, czego żałuję, to tego, że nie przyjechaliśmy na tydzień, tylko na weekend. No jesteśmy na plaży. I dzień czwarty, czyli powrót z Nadbałtyku do Krakowa. Przekasujemy sobie tutaj, będziemy mieli statystykę z pierwszego odcinka. A tu mamy skumulowane dane testu Ioniqa 6. Po 42 minutach dojechaliśmy do S6. Teraz będziemy starać się jechać koło 120, 14,2 zużycie na ten moment. Przekasuję sobie zegary ustawione jakieś 125. Myślę, że wtedy średnia wyjdzie nam ze 120, taka GPS-owa. No i zobaczymy, jakie będzie zużycie. Ostatnie auto, jakie tu testowałem, to była Ariya i zużycie to było 29, no około 30 kWh. No i po 27 km kończymy z wynikiem 21,4. I świetna sprawa to te lusterka w zegarach. Zawsze staramy się wcześniej wyjechać, ale dzisiaj nam troszkę zeszło. I już mamy pierwsze korki na horyzoncie, plus 9 minut na obwodnicy Trójmiasta. No i jako cel mamy Ionity, MOP Olsze, więc auto powinno wiedzieć, żeby podgrzać sobie baterię. Na razie tego nie robi. No zobaczymy, jakie będą moce ładowania. Oczywiście mam włączoną opcję kondycjonowanie baterii dla lepszych osiągów ładowania DC. Mamy też w menu Plug and Charge. Ciekawe, jak to działa. Jak ktoś coś wie, to niech da znać, bo w Hyundaiu tego jeszcze nie testowałem. No i mamy ustawione Ionity. Niestety nie widzimy, czy jest dostępne. Natomiast jak damy wyszukaj stację i tu naciśniemy na torze Ionity, no to tu pisze DOST HPC2, czyli że mamy dwa złącza i że dostępne dwa. No i to jazda taka generalnie dzisiaj 100, 120, no tyle lewy pas jedzie, prawy jeszcze wolniej. No za chwilę będziemy zjeżdżać na MOP Olsze. Statystyka 128 km, godzinę 51 i 15,9 zużycie. No i pierwsze, co się ukazuje naszym oczom, to Ionity. No i super, nie trzeba szukać. Podoba mi się taka opcja, bo często jest to pochowane bardzo głęboko.
No i są dwa miejsca i miejsce na dwa miejsca kolejne. No i rozpoczynamy z 18%. Moc nam ładnie rośnie, no zobaczymy, do ilu dojdzie. A? Już mi się podoba. Już mamy 218, 219, 220 kW. I co? 16 minut do 80%. To zanim my się to wszyscy wykaraskamy do toalety, to to auto będzie naładowane. Już 15 minut. No to biegusiem, biegusiem. No i po tym kwadransie jedziemy na Malankowo coś zjeść. Popatrzcie, jaka tu fajna funkcja. Pasażer z tyłu może sterować fotelem z przodu. No i po takim szybkim ładowaniu akumulator jest teraz aktywnie chłodzony. 1,6 kW. Teraz idzie 1,7 na chłodzenie akumulatora. Co ciekawe, na klimatyzację idzie 0, ale wieje zimnym, więc też działa. 2% od startu poszło na klimę, 4% na elektronikę, 1% na dbanie o akumulator. I wyszukujemy Malankowa. Pokazuje dostępne 4 HPC DC0. I ostatnio jechaliśmy pod wiatr, no to dzisiaj jedziemy z wiatrem. W końcu nam się udało, bo pamiętam dwa takie wyjazdy, gdzie w obydwie strony pod wiatr jechaliśmy. No i to było zdecydowanie słabe. A jak za szybko damy kierunek, to nas auto tu ostrzega, że mamy kogoś w martwym polu. Jak ja lubię te wiatraczki, które się kręcą obok ładowarek. Nikt mi wtedy nie napisze, że prąd z węgla. A może napisze, zobaczymy. My już tu zjeżdżamy na Malankowo. Nie wiem z jakiego powodu, ale prawy pas to już ledwo 80 na godzinę jedzie, no nie będziemy się wbijać na lewy, bo skręcamy. No i podjeżdżamy. Jakieś Zoe się tu ładuje i to z Wieliczki, to z niedaleka. No i co? Rozpoczynamy 64%, od razu 168 kW, 7 minut do 80% i 31 minut do 100%. Także musimy się sprężać. Na razie moc rośnie, 173 kW przy 65% 180 kW. 6 minut będzie 80%. I na szczęście mamy tutaj 5 CCS-ów, bo ja już tam za rogu wyglądałem, czy jakieś auta nie przyjechały. No bo blokujemy teraz ładowarkę. Auto się naładowało do 100%, zanim zjedliśmy. Zgodnie z przewidywaniami. No taki to jest samochód. A ja Wam jeszcze coś ciekawego pokażę. Mamy tutaj bardzo fajny patent od Vogo. Różne patenty od nich wykorzystujemy, ale ten jest no wybitnie sprytny. Tu na dole butelka, tu jakieś przekąski, tu można sobie za tą szybkę włożyć na przykład telefon i coś oglądać. Bardzo sprytne rozwiązanie. Ładowanie ukończone. 36 minut nam zeszło, pobrano 33 kWh w tym czasie.
A my tu już jesteśmy ze 45 pewnie. I naładowani do 100% startujemy na Kraków. I wymyślił nam, żebyśmy się za 265 km, nie, nie za 265 km, jak on to robi? Za 208 km naładowali się na Greenwayu i potem za kolejne 265 km na Orlenie i na tym dojedziemy do Krakowa. Tak wygląda lewy pas na A1 w wakacyjny weekend. I ciągle wyprzedzamy jadące po 80 na godzinę prawym pasem osobowe samochody. I nie był to żaden elektryk, więc skończcie z tym wypisywaniem bzdur, że te elektryki się wleką. Zdecydowanie już od dawna tak nie jest. A aktywny tempomat można ustawić do 180 na godzinę. Jest ładowarka, ale my się nie ładujemy, bo 83% w akumulatorze, tylko zamieniamy kierowców. Kolejny przystanek 5-minutowy zrobił się 15-minutowym, bo jeszcze jeden zawodnik chciał skorzystać z toalety. Ja wymyśliłem, że jeszcze umyję okno. Przystanek oczywiście bez ładowania, no bo nie będę pełnej baterii ładował. Co mi się podoba w Ioniqu 6? Że on to generalnie ma taki zasięg przy 80% na trasie, jak Ioniq 5 lub EV6, przy naładowaniu do 100%. A to jest spora różnica, bo do 80% to się ładuje paręnaście minut, a do 100% to około 40. I padła propozycja na pokładzie, żebym nie oddawał Ioniqa 6, tylko żebym oddał Leafa, żeby się zamienili. No nie wiem, czy się w Hyundaiu zamienią. Ja bym się zamienił. I po przejechaniu 170 km w półtorej godzinki mamy zużycie 18,1, a w akumulatorze mamy jeszcze 62% i 250 km zasięgu, czyli gdy damy 250 do 170 wyjdzie nam 420, więc ten zasięg autostradowy, który auto prognozowało, jest jak najbardziej dzisiaj realnym zasięgiem. Tylko pamiętajcie, jak zrobić dobre zasięgi elektrykiem. Nie odzyskiwać energii. Wszelkie odzyskiwanie to jest marnowanie. Jak chcecie mieć zużycie o 20-30% niższe, to jeździcie płynnie, bez odzysku. I mamy 2 godziny, niecałe 2 godziny, 200 km autostradą, 56% w akumulatorze, zasięg 220. I jedziemy sobie na krótki przystanek, a przy okazji ostatnie króciutkie podładowanie. No i taka wolna stacja, bo tylko 100 kW. Auto potrafi 2,5 raza tyle przyjąć, ale i tak mamy już 82%. Zobaczymy, ile nam zeszło. Zeszło nam 17 minut na zjedzenie twisterka, 23 kWh pobrano. Znikoma ilość energii. Ostatnio w tym czasie było 60 kWh, ale i tak wystarczy. I taka ciekawostka, udało mi się head-up display tak ustawić, że w moich polaryzacyjnych okularach go widzę, a w większości aut mi się tak nie udaje, więc duży plus dla Ioniqa.
Za co polubiliśmy Ioniqa 6? No za to, że żeby zrobić te nasze typowe tu 300 km, które czasem pasuje gdzieś zrobić, bo na przykład nie ma stacji ładowania, a takich miejsc jest niestety jeszcze sporo i w Polsce, i jak jeździmy do Chorwacji, no to albo się musimy bardzo wysoko ładować, albo musimy się na jakiejś byle jakiej ładowarce podładować w międzyczasie. A tutaj paręnaście minut do 80% i na tych 80% mamy 300 km. A to jest dla nas dość kluczowy dystans, no bo 80% 300 km to jest na przykład Kraków-Warszawa, to jest na przykład Zagrzeb-Zadar, to jest na przykład Łódź-Kraków. A nic sensownego po drodze nie ma tak przy trasie, bo są jakieś pojedyncze stacje, często zajęte. Kurczę, petarda, petarda, że to 80% starcza na 300 km. To mi się zdecydowanie podoba. No i godzinkę później jesteśmy 136 km dalej, ale to tylko dzięki dlatego, że przez duży okres czasu były trzy pasy. Teraz mamy niestety pasy tylko dwa, no i już są zatory. Tak czy siak, 136 na godzinę średnia. Już tutaj ze wszystkimi zatorami. To sobie sami odpowiedzcie, czy to dużo, czy to mało. Ja uważam, że całkiem fajny wynik, 23 kWh przy takim zużyciu. Oczywiście teraz trzeba by to wykonać w przeciwnym kierunku i wtedy by to było jakieś miarodajne. Natomiast jakiś to obraz sytuacji daje, że jest to przy dużych prędkościach oszczędny samochód, bo tutaj jechaliśmy gdzie się tylko dało, 140, 140 kilka. A jako że Ioniq 6 może mieć CX od 0,21 na felgach 18 i lusterkach tych elektronicznych, nie wiem ile ma w tym zestawie, którym jedziemy, ale tak czy siak, jak go tutaj puszczamy bez rekuperacji, no to on się tak toczy, jakby go coś pchało. I sławny już odcinek Patatajki. Jak widzicie, co tam rzuca tymi autami przed nami. Natomiast Ioniqiem nawet tak nie rzuca, jakoś sobie dobrze radzi z tym. Zdecydowanie nie ma tych przyruchów takich, jak to Bjorn mówił, after bounce, <laughs> czyli że jak raz się bujnie, to się musi bujnąć drugi, trzeci raz. Tu podąża za dziurami. Bardzo fajny zawias. Taką daje pewność prowadzenia. Szczególnie fajne na autostradach przy dużych prędkościach. Jakoś nas Google dzisiaj inaczej poprowadziło, bo jesteśmy w Chorzowie, przejechaliśmy przez Bytom. Półtorej godziny, 182 km, 21,4 zużycie. No teraz statystyka na pewno się popsuje. Nie wiem, czemu tak wymyślił, ale dzisiaj dużo aut zepsutych, dużo wypadków jakiś, może tędy było po prostu szybciej. I możemy lewą łopatką włączyć One Pedal Driving, natomiast jeśli nie mamy go włączonego, to wystarczy lewą łopatkę przytrzymać, aby auto na światłach nie pełzało. Fajna funkcja. A przed nami Katowice. Nawet fajnie to wygląda, szczególnie ten przekoszony wieżowiec. No miał ktoś fantazję.
Jakiś architekt. No i widać Kraków po prawej, Bielany na pierwszej, na 11 blokowiska krakowskie, także ostatnie kilometry przed nami. No i krótkie podsumowanie dzisiejszej trasy. Jakieś 6-6,5 godziny temu byliśmy na obwodnicy Gdańska. Jest to najszybszy przejazd samochodem jakimkolwiek z okolic Gdańska do Krakowa w moim życiu. A biorąc pod uwagę, że to dzisiaj auto naładowane czekało na nas, to można było to zrobić jeszcze szybciej. No my byliśmy tu najsłabszym ogniwem. Niesamowity pojazd. Jeśli ktoś jeszcze będzie pisał, <laughs> że trzeba czekać, aż się auto naładuje, to kurczę, chyba nigdy nie jechał w trasę i nigdy uczciwie nie policzył, ile czasu zajmują mu przystanki. No albo lubi siebie i swoją rodzinę katować i jedzie non stop, no ale to już dla takiego elektryk na pewno nie jest. Świetne auto, bardzo dobrze się prowadzące, bardzo szybkie, a do tego przy takich większych prędkościach bardzo stabilne, nie dające odczucia. Przy 140 czujemy, jakbyśmy jechali może 120. Także rewelacja, rewelacja pojazd. I statystyka z Łodzi, 261 km, 2 godziny 18 i 20,2 zużycie. Naprawdę trudno w tym aucie jest te 20 kWh przebić, a w niektórych nie było problemem 30 przebić, więc no naprawdę sprytny samochód. I jeszcze statystyka całego wyjazdu nad Bałtyk: 1253 km, 17,33 czas jazdy i postojów i 18,9 zużycie. Przy czym generalnie jeździliśmy szybciej jak wolniej. A jak zawsze bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć! A ile trwa naładowanie takiego Ioniqa 6 ze zwykłej siły w zwykłym garażu? No 7 godzin, 20 minut. Teraz już wieczorem niskie napięcie w sieci. Jakby było w dzień ładowane, to nawet szybciej.
DMC 2410, DMC z przyczepą 3910, czyli przyczepka może mieć 1,5 tony.